Teraz przedstawię działanie programu. A więc klawisz PC0 uruchomi wyświetlacz. Teraz widzimy, że wyświetlacz jest w stanie oczekiwania i rozpoczyna się pętla. Klawisz UP zmienia częstotliwość działania pętli. To jest widoczne właśnie teraz. Pętla musi się wykonać 100 razy. O właśnie, skończyło się. Widzimy, że jest zapalona kropeczka, czyli pętla zakończyła się, a klawisz left zapali diodę. Jak widzimy, wyświetlacz jest teraz nieaktywny. Teraz jeszcze raz. Klawisz PC0, stan oczekiwania, pętla ruszyła. Zapalimy diodę. Jednak teraz dioda się nie zapali, ponieważ program cały czas jest w pętli for. Zapalenie diody będzie możliwe dopiero teraz. Dziękuję bardzo za uwagę.